Mój ranking wszystkich monoperfum z Söppö. Przedstawię Wam je w kolejności od najmniej przeze mnie lubianego do najbardziej lubianego. Na miejscu piątym Flutter Butter, czyli zapach składający się tylko z jednej nuty jaśminu i jest to zapach, który początkowo otwiera się takim faktycznie krzewem jaśminu, przynajmniej tak to czuć, natomiast później pachnie już jak kwiaciarnia albo nawet kojarzy się tak trochę z odświeżaczem powietrza. Nawet jak sobie ten zapach trochę poleżał i psiknęłam się nim do pracy, to koleżanka mi powiedziała, że pachnę, jakbym się świeżo umyła mydłem. Także takiego rodzaju jest ten zapach. Na miejscu czwartym Woof Luf, czyli zapach składający się z jednej nuty gumy balonowej i jest to zapach bardzo realistycznie oddany, tylko na mnie ta guma balonowa trzyma się bardzo krótko, a później ten zapach staje się taki pudrowy, przy czym jest to taki nijaki puder moim zdaniem. Ten zapach też jest najmniej trwały na mojej skórze ze wszystkich tych monoperfum Söppö. Na miejscu trzecim Polar Pop, czyli zapach składający się tylko z jednej nuty korzennej coli i w tym zapachu czuć mocno goździki, cynamon, kole. Jest to również bardzo realistycznie oddany zapach. Na mojej skórze bardzo mocno wyczuwalne są goździki. Na miejscu drugim Doggy Siren, czyli zapach składający się z jednej nuty bzu i faktycznie też jest to bardzo realistycznie oddany zapach. Ten zapach otwiera się takim faktycznie bzem zerwanym świeżo z krzaka. Jest bardzo zielony i bardzo mocno kwiatowy. Z czasem na skórze zaczyna robić się taki kwiatowo-pudrowy. Jeżeli chodzi o jego trwałość, to również jest trwały, ponieważ trzyma się około 8 godzin. Na miejscu pierwszym Stinky Stinger, czyli zapach lipy. I ten zapach jest taki miodowy, kwiatowy, zielony, przede wszystkim lipowy. Również jest tutaj realistycznie oddana lipa. Dajcie znać, które monoperfumy Söppö są waszymi ulubionymi. Pozdrawiam Was serdecznie.